Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chcieliśmy Wam przedstawić jeden z naszych ulubionych samochodów z oferty. Jest to najnowsza generacja S-klasy. Prezentowany egzemplarz to wersja S580 Long, a więc najmocniejsza wersja silnikowa dostępna w tym momencie w konfiguratorze Mercedesa. Samochód napędza 4-litrowa V8 biturbo o mocy 503 koni mechanicznych. Silnik zespolony jest z automatyczną skrzynią biegów dwusprzęgłową. Oczywiście posiada napęd na 4 koła 4MATIC. Prezentowany egzemplarz pochodzi z polskiego salonu. Jest w pełni bezwypadkowy. Rocznik produkcji to 2022. Przebieg to zaledwie 4,5 tysiąca kilometrów. Najnowsza generacja W223 przeszła cały szereg zmian w stosunku do poprzedniej S-klasy. Zostały przeprojektowane przednie reflektory. W tym egzemplarzu mamy reflektory cyfrowe, zaraz sobie podejdziemy jeszcze raz do przodu. Tył również został zmieniony, zarówno przednie, tylne zderzaki, nowe wzory felg, wysuwane klamki, które tu widzicie, są dodatkowo podświetlane. Mamy również tylną oś skrętną, dodatkowy nowy system multimedialny, większe ekrany dotykowe. Reflektory cyfrowe, Digital Light. Konkretny egzemplarz posiada 20-calowe felgi, wysuwane i podświetlane klamki. Mamy też system domykania drzwi. Tak jak mówiłem, przeprojektowane również tylne światła.
Prezentowany egzemplarz jest oczywiście na gwarancji. Mamy tutaj gwarancję przedłużoną na samochód aż do marca 2027 roku lub do przebiegu 150 tysięcy kilometrów. Mamy przyciemnione tylne szyby. Okay, zajrzyjmy sobie do środka. W środku samochód względem poprzedniej generacji również przeszedł cały szereg zmian. Mamy tutaj już zmieniony, większy wyświetlacz kierowcy. Główny ekran jest w pełni dotykowy. Mamy tutaj obsługę klimatyzacji, nawigacji, łączności z telefonem. Wszystkie główne funkcje, które są używane na co dzień, są zawarte w tym dużym ekranie. Samochód zyskał również dodatkową funkcję. Możemy tutaj konfigurować samochód i spersonalizować, używając odcisku czytnika linii papilarnych, który znajduje się w tym miejscu. Możemy przypisać ustawienia samochodu do danego odcisku palca. Mamy tutaj wykończenie piano black, tapicerka skórzana czarna nappa jest bardziej miękka, lepiej wykończona niż ta standardowa. Podświetlane nakładki progowe. Na progach jest jeszcze folia. Tak jak mówiłem, samochód ma zaledwie 4,5 tysiąca kilometrów, a więc jeszcze znajdziemy tutaj folię na progach.
Mamy również system nagłośnienia Burmester 3D. Przednie oraz tylne fotele są ogrzewane i wentylowane. Dodatkowo mamy również ogrzewane koło kierownicy. Tutaj sobie znajdziemy przycisk. Mamy ogrzewane koło kierownicy. Również kierownica oczywiście jest regulowana elektrycznie. Zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy podgrzewane i tylne podłokietniki. I tutaj jeszcze schowki. Tutaj w schowku znajdujemy ładowanie indukcyjne smartfonów. Z tyłu również jest taka ładowarka. Przejdźmy sobie do tyłu. Mamy tutaj również pakiet Executive Rear oraz system rozrywkowy MBUX dla pasażerów z tyłu, a więc mamy tutaj te dodatkowe ekrany. Tak jak mówiłem, mamy tutaj ogrzewanie, wentylację, również pamięć foteli. Tylne nakładki również są podświetlane. Tutaj mamy dodatkowe poduszki zamszowe oraz jedna dodatkowa skórzana. Oczywiście dodatkowe dwie strefy klimatyzacji dla pasażerów z tyłu. Tutaj znajduje się regulacja. Jak i również jest oczywiście podłokietnik dla większego komfortu. W podłokietniku znajdziemy również tablet do obsługi ekranów. Rolety przeciwsłoneczne tylnych drzwi oczywiście składane elektrycznie.
Na chwilę zajrzymy do bagażnika. Bagażnik jest naprawdę przepastny. Mamy również otwór do załadunku długich przedmiotów. No, tutaj podejrzewam, że bagażnik nie był ani razu używany. Samochód jest jak nowy. Tak jak mówiłem, zaledwie 4,5 tysiąca kilometrów przejechane. To jeszcze folia fabryczna na rogu załadunkowym bagażnika. Ok. Uruchomimy sobie jeszcze na chwilę samochód, aby zobaczyć działanie ekranów oraz działanie tylnej osi skrętnej. Trochę zbyt głośna muzyka. Całkowicie zmieniony elektroniczny wyświetlacz kierowcy. I tutaj mamy główny ekran w pełnej okazałości. Tak jak widzicie, oświetlenie ambientowe, włącznie z podświetleniem drzwi. Zobaczmy sobie, jak ta oś nam skręca. Tu mamy oś. Tutaj posiadamy również kierownicę opcjonalną AMG dodatkowo. Oczywiście tempomat adaptacyjny, asystent utrzymania pasa ruchu, asystent martwego pola. I jeszcze znajdziemy uchylne okno panoramiczne. Zajrzyjmy sobie do góry. Roleta nam się odsuwa.
Podsumowując, samochód pochodzi z polskiego salonu, ma zaledwie 4,5 tysiąca kilometrów przejechane. Samochód jeszcze na gwarancji do marca 2027 roku lub do przebiegu 150 tysięcy kilometrów. W 100% bezwypadkowy, sprzedawany z pełną fakturą VAT 23%. I co najważniejsze, w dzisiejszych czasach samochód jest dostępny od ręki w naszym salonie w Węgrzcach koło Krakowa. Dziękuję za uwagę.